Mieszkańcy gminy Przygodzice mogą czuć się bezpieczniej. Dlaczego? Od początku roku w centrum Przygodzic stacjonuje karetka pogotowia ratunkowego. Dzięki temu rozwiązaniu czas dojazdu do pacjenta skrócił się o połowę. W najdalszy zakątek gminy ratownicy są w stanie dojechać w kilkanaście minut. Dotychczas trwało to nawet około dwudziestu pięciu minut.
Krajowa jedenastka, jedna z najniebezpieczniejszych dróg w regionie. Co roku dochodzi tam do wielu groźnych wypadków, nierzadko pochłaniających ofiary. Z myślą o tych zdarzeniach oraz zapewnieniu bezpieczeństwa mieszkańcom gminy Przygodzice, w budynku tamtejszej gminnej spółdzielni Samopomoc Chłopska stacjonuje od początku roku karetka.
Jest to centralne miejsce dla stacjonowania i uwzględnialiśmy łatwość wyjazdu na drogę krajową numer jedenaście i połączenia z innymi miejscowościami.
Po decyzji pana wójta przystąpiliśmy odwrotnie do przygotowania pomieszczeń dla tego oddziału. Są dwa pomieszczenia dyżurne, jest kuchnia i jest również kabina łazienkowa dla załogi.
Pomieszczenia zaadaptowano po to, by ratownicy medyczni mogli tam stacjonować dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. Na stanowisku zmieniają się co dwanaście godzin. Interweniują średnio dwa i pół raza dziennie. Od początku roku karetka wyjeżdżała ponad sto sześćdziesiąt razy.
Zgłoszenie odbywa się w linii prostej siedem kilometrów stąd, odbywa się w C P R-ze, na stanowisku powiatowym, tam w Straży Pożarnej, tam siedzi nasz, nasz dyspozytor.
To jest kwestia kilku sekund, ubieramy się, schodzimy na dół i po prostu jedziemy.
Na, na tym nasza praca polega na czekaniu, no, tak jak kiedyś mówiliśmy, no, my czekamy na ludzkie nieszczęście i w momencie, kiedy się coś dzieje, mówimy o tym, nam płacą za to, że po prostu wtedy, kiedy mamy być, powinniśmy tam być.
Ta karetka właśnie tu służy po to, żeby i ta wypadkowość, która jest tutaj dość wysoka, no zakończyła się szybkim dojazdem, bo ten dojazd jest skrócony e, o połowę. O połowę, żeby dojechać tutaj do Krajowej jedenastki, mamy o połowę mniej czasu, e, mamy więcej czasu do działania, bo jest skrócony o połowę dojazd tutaj właśnie do tego wypadku, czy gdzieś tutaj na terenie gminy coś się dzieje.
Jak przypominają ratownicy medyczni, czas dojazdu do pacjenta zależy w dużej mierze od informacji, które przekazują bezpośredni świadkowie zdarzeń drogowych lub rodziny pacjentów.
Rejon mamy dosyć rozległy. Jeździmy naprawdę w wiele miejsc. Bardzo często to nie są drogi utwardzone, to są drogi gruntowe. Też tutaj taki może apel z naszej strony do osób, które wzywają. Jeżeli wiecie, że jest utrudniony do Was dojazd, to żeby wyjechało auto do drogi głównej, które nas doprowadzi na miejsce. No i czasami inwestycja w tabliczkę przy drodze z numerem, że jest to dojazd od numeru od do. To są rzeczy, które są dla państwa.
Karetka stacjonująca w Przygodzicach to karetka paramedyczna z podstawowym wyposażeniem potrzebnym w nagłych wypadkach. Podstacja ratownictwa nie jest punktem ambulatoryjnym i nie funkcjonuje jak ośrodek zdrowia. Jak na razie jedynym mankamentem nowej stacji jest brak zadaszenia dla karetki. Gmina planuje więc obok budynku G S u postawić wiatę, pod którą będzie parkować ambulans.